Dobry wieczór, moje piękne panie. Dziewczyny, spójrzcie, jakie jest cudowne niebo. Słuchajcie, nie mogę przestać się zachwycać. Jest przepiękne. Zobaczcie. Szare chmury, jasne, ciemne. Granat, błękit. Na dole widać taki żółty z pomarańczą. No wiadomo, na dole są krzewy, drzewa, domy, ale słuchajcie, jest tak cudowna aura. Ja wam powiem, co ja czuję. Przebłysk takich, słuchajcie, wysokich wibracji w tych ciemnych kolorach można wyczuć, ale to trzeba umieć rozpoznawać. Trzeba umieć czuć. Jest przepiękna, słuchajcie, taka, ja bym powiedziała, zmysłowa aura. Mamy wieczór, słuchajcie, jest jesień. Trzeba umieć dostrzegać samej wszystkie walory życia. Dziewczyny, ja już Ci mówiłam miliony razy, nikt niczego Ci nie da, nikt Cię nie weźmie za rękę i powie, zobacz, kochanie, to, czy zrób tamto. Wszystko musisz dawać sobie sama, dbać o siebie sama. Zobaczcie tam, co się dzieje. Taki tutaj jest taki już, bym powiedziała, żółty po prawej stronie. Żółty kolor, bo tutaj jest żółty taki, no, z pomarańczą delikatną. Także te chmury, słuchajcie, dziewczyny. Ten granat jest przepiękny, dlatego mówię, nikt niczego ci nie da, nikt niczego cię nie nauczy, musisz dbać o siebie sama. Tutaj do góry, odwracam telefon, jest szary, błękit, granat i ta wspaniała energia, dziewczyny. Życzę Wam wspaniałego, refleksyjnego wieczoru. Mantry, afirmacje. Jestem piękna, dostrzegam cuda wszędzie, nawet w deszczu, w wietrze. W pięknych słowach mentorki Mindsetu Joanny. I do dzieła, kochanie. Pa, kochanie moje. Baju, bye, pa, pa. <laughs>